Szanowni Państwo, temat jest smutny, bo Polska to nie w długach, Polska to nie w długach i to pokazują liczby, a liczby nie kłamią, więc powiedzmy sobie trochę dzisiaj o tych liczbach. Otóż oficjalny, jawny dług, ten najprostszy dług, który jest oficjalnie podawany Polski, który dotyka Polaków, wynosi już 1 bilion 384 miliardy złotych. No, to oznacza, że każda czteroosobowa rodzina jest zadłużona już na 130 tysięcy złotych, a to jest tylko dług jawny, jest jeszcze dług ukryty dwojakiego rodzaju. Jeden dług ukryty to taki, który wynika ze zobowiązań państwa wobec obywateli i razem z tym długiem ukrytym jesteśmy już zadłużeni na 4 biliony złotych, ponad 4 biliony złotych. Mało kto widział bilion złotych, więc sobie wyjaśnijmy, że 4 biliony złotych to są 4 tysiące miliardów złotych, a to jest 4 tysiące tysięcy milionów złotych. To jest ogromne zadłużenie, które w przeliczeniu na każdą przeciętną czteroosobową rodzinę wynosi już prawie pół miliona złotych, a więc można tą politykę PiSu nazwać polityką Dom Minus. To jest, szanowni państwo, skandaliczne zadłużenie wynikające z polityki Prawa i Sprawiedliwości i również naszych poprzedników. Zresztą to oficjalne zadłużenie wzrosło od początku ubiegłego roku, minionego roku już o 100 miliardów złotych, a ostatni miesiąc to są kolejne 27 miliardów złotych, a więc ten wzrost zadłużenia nabiera coraz większego tempa i będzie tylko gorzej. Ja zwracam uwagę, że Konfederacja postulowała, walczyła o to 2 lata temu, żeby zakazać uchwalania budżetu z deficytem. Niestety wszystkie partie w Sejmie to zignorowały, a Janusz Korwin-Mikke chciał wprowadzenia tego zakazu już w 1992 roku. W 1989 roku nasze zadłużenie oficjalne wynosiło 41 miliardów zaledwie. Teraz to jest już grubo ponad 1000 miliardów, także gdybyśmy wtedy posłuchali Janusza Korwin-Mikkego, nie mielibyśmy tego problemu. Teraz każde dziecko rodzi się z ogromnym zadłużeniem i tak wygląda polityka prorodzinna PiSu.
Ja mam wniosek formalny o udostępnienie tego nagrania.